Witam serdecznie w kolejnym odcinku targu na torach, skarby z targu. <laughs> Zawitałeś na kanał Marcin Easy Rider. Zaraz zobaczymy, jakie tutaj skarby uda się znaleźć. To jest taki dosyć fajny wrocławski targ, jedyny w swoim rodzaju. Dzisiaj jest niedziela 5 marca, godzina 9:40. Uderzamy. Policja dzisiaj przyjechała. Ciekawe, co tu się stało, że tutaj taki radiowóz zajechał. Dzień dobry.
Bieda normalnie i...
Krzysiu, powiedz, co tu policja robi, kurde.
Gdzie jest?
No radiowóz stoi.
No to ochroniają nas. Miałem już do domu jechać, bo kurde, młyn, to przecież kaszana taka, nie, kompletnie.
Nic nie ten? Tak? Nic się nie dzieje?
A rano to sypało tak, że wiesz, nie dało rady w ogóle.
Oho.
Policja przyjechała? No to...
No tu koło ciebie stoi. Za tobą. Citroen.
A ten, to z tych. To ten, no, ten co ma tą flotę tych samochodów takich.
Co? Tak, to jest ten?
No, on wynajmuje do filmu. Nie, jak on się nazywa?
Aha. A ja nie wiem.
Ja mówię zawsze cześć wojsku.
Ty tu zawsze znasz wszystkich.
No to ty z nim rozmawiałeś.
Tak?
Nie pamiętam jak ma na imię, ale znamy się tyle lat z widzenia, kurde.
Aha. No to...
No, on taki, on ma floty. 20 zł.
Kurczę, jak za darmo.
On ma takie różne samochody, wynajmuje do tego.
Mhm.
Do filmu, wiesz?
I co mówisz, nic się nie dzieje? Znaczy no widzisz, już się nie dzieje, już się dzieje coś, nie?
No nic się... No to taka, wiesz, bida.
Dziękuję bardzo.
Bida z nędzą. No, takie, wiesz, ochłapy co rzucą. Jak już dzieci zjedzą, to potem przyjeżdża taki świniarz i zabiera te, wiesz, zlewki dla świni.
<laughs>
<laughs> To tyle mi zostało, rozumiesz?
Bres, bres. A nie, motocyklowych nie masz nic żadnych zdjęć.
Nic nie ma, nic kompletnie. Jakieś zdjęcie mam takie na WSC z 78 roku ci przywiozę.
O,
78 rok.
samochodem 125.
Wiesz?
No.
Jakiś mały model, coś tam takiego dziwnego jest. A, list mam tam. Mam list dla ciebie. Możesz po niemiecku, z 42 roku. Przetłumacz, może coś jest ciekawego. Jak masz jakiegoś tłumacza, to trzeba przetłumaczyć, o czym pisali, wiesz, bo może o wojnie coś pisali, o tym.
Aha. A.
Może być ciekawe.
40.
42 rok, no.
41 chyba.
No dobra.
Nie drugi? Drugi albo pierwszy, no.
Dobra, słuchajcie, jak ktoś ten potrafi takie coś przetłumaczyć, to tam w części vlogowej na pewno pokażę więcej.
No zaraz przetłumaczą, przecież ten <laughs> piąta kompania.
Krzysztofie.
40 zł za komplet chcę. Za dwie, bo to jest to do jakiejś maszyny.
Nie, to jest do miksera.
Tak, no to...
Ale to nie są tylko jedna. Bo tamto jest do drugiego miksera.
Jedna. Do innego.
No, do innego, do mniejszego, bo ja mam taki.
O, widzisz.
Krzysiu, to ile?
No to co mamy zrobić? No to da, to ile? No to trzeba pół.
Fu.
Muszę ci wino przywieźć, bo już mało co zostało.
No to przewieź, ja też.
Ale dobre, Krzysiu.
Przywieź. Ale to co, zrobiliście dobre?
Pół butli.
Karolina robiła, ona już jedną butlę, nie, myśmy robili, ale
Karolina, robisz wino? Karolina nie robi wina, tylko wypija wino.
Karolina piła.
Karolina już wypiła butlę.
Zostało mi tylko dwie, bo już jedna wypita.
Butlę wypiła, dobrze, że mi...
No to przywieźcie, spróbujemy. Panie Doroto, będzie dobrze za 20?
A miał... Tak. No przecież bym handlowała, gdyby mi nie pasowało.
No bo to nie, to jest ta fajniejsza miska. Tamta jest gorsza.
Bo ja mam taką samą, tylko że mam ten.
No. To nie rdzewka, to sama ten.
No. Ale w jednej robię ciasto, a tu sobie piany będę ubijać.
Będziesz biła pianę, no tak.
Będę bezek smażyć.
Tak, tak, pitu, pitu.
Albo bezy, tak.
A ja nie, ja do ciasta.
Pianę biłem.
Nalewkę, nalewkę.
Piano. Krzysiu, idę zobaczyć szybko, co tu
No.
Będziesz śmietankę wbijała.
jest, nie? Śmietankę będzie. O, jakiś...
A gdzie ten tato?
Karta.
No ale tamten miał hamulce.
Jakiej cenie takie te to z niciami?
Co?
Z jakiej cenie to z niciami?
Tylko nitki są. Nie, pudełka nie sprzedaję.
Aha, pudełka nie. To właśnie kolega szuka takie pudełko dla...
Nie, bo mam poukładane, jak miałem w worku, to ludzie grzebali, to się nitki później plątały.
No tak, a tak to...
A tutaj chociaż jest jakoś to w ładzie, porządku.
No. Ładnie, ale że całości z nitkami też nie chcesz sprzedać.
Nie.
No dobra. O.
Ja idę do niego pomału. No.
Koraliki, koraliki. Kaczor Donald. Świeca. CK dezerterzy. Co tutaj się dzieje?
Bursztyn.
Ale z jednej przynajmniej.
No wcisnąłem.
Wcisnąłeś komuś.
Nie, wcisnąłem Bogusiowi.
<laughs> Ty, a ta maczuga?
A ta maczuga?
Co to jest, kurde?
A to uga buga, nie wiem, jakaś czyjaś fantazja. To ogólnie fantastycznych rzeczy dzisiaj mam trochę.
Aha.
Noże, pałki.
Pierdziul. Podkowy.
No. No ogólnie no, zaczepno-obronny sprzęt.
Co się dzieje? Wszystko. No, <laughs> wszystko. <laughs> Dobra, lecę dalej, bo mam mało czasu.
Będę miał na dniach ten, ziemniaczków trochę wykopane.
Ziemniaczków?
Ziemi.
Aha. Za tydzień.
No jadę do kopca, trzeba odkopać ziemniaki zimowe.
To <laughs> dobra.
4 dyszki.
O, jakieś będą wykopki. O, ale zimno. Powiem, że w takie zimno tutaj na bazarze ciężko. Ciężko, bo ręce marzną. Nie wziąłem tutaj jakichś rękawiczek. Ale mało wystawców też. Tu jakieś Kawasaki. Pusto.
Portfel piątkę.
Tu dwójeczkę kładę.
O.
Aha. I robi serduszka, tak?
9:50. Czosnek.
I cały czas tak dalej.
Harnaś. Czasami jak jest tak mało ludzi, albo jest taka pogoda, to można coś fajnego znaleźć, kupić, bo jakby mniejsza konkurencja jest. Jakiś album. Album rodzinny. O, ale... O, tu więcej jest. Więcej zdjęć.
Co? Co to nie album? To? Nie. Nic nie ma. Też nic nie ma. O, tutaj ktoś się o Lego pytał. Dzień dobry.
O, dzień dobry, dzisiaj poznałam pana.
<laughs> Tak?
<laughs> No.
<laughs> Jak tam zdrówko?
A A nie bardzo, tak mnie kręgosłup boli.
Aha.
Ledwo żyję.
O.
Przepraszam, że byłam taka wtedy chaotyczna, wszystko.
Co?
Ja, że tak się zachowuję. Teraz chusteczkę muszę wziąć, bo mam to alergię.
Aha. Nie, no spokojnie. O, zimno dzisiaj tak strasznie, że...
Zimno, zimno jest.
No.
O Jezu, a ja to alergię tak mnie męczy.
<laughs> Zobaczymy co.
Strasznie. Przede wszystkim bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo. Bo ja chyba nawet nie podziękowałam.
Tak? O.
Opowiadałam pana, zanudzałam swoimi jakimiś tam diabli wie czym.
<laughs> Nie, no dobrze, dobrze.
No, a to, co trzeba, to bardzo dziękuję.
No.
Na pewno się przyda, to leży. Nic jeszcze nie ruszone. No bo w stosunku chciałam, pojechałam, wniosek wzięłam.
Mhm.
Już się męczę, do urzędu pracy. No ale co, zarejestruję ją i pracę zaraz. A ona musi robić takie badania.
Mhm.
Przerwała leczenie, się leczyła u psychiatry, co zachorowała. Wszystko ma przerwane. Teraz musi wszystkie badania, to potrwa.
Mhm.
Rezonans musi zrobić, no bo ten guz jest, no to już na pewno skierowanie dostanie od tego do onkologa.
No tak. No. To może akuratnie na jakieś tam coś będzie, nie? Niech to czeka <laughs> na czarną godzinę, to dobrze, no, to dobrze, to dobrze, no.
To jest w kopercie, to leży, nic nie... Bardzo dziękuję.
Tam dużo pozdrowień było dla pani.
Bardzo dziękuję, dziękuję pięknie, bardzo dziękuję.
Tak, <laughs> no.
No bo mówię, ludzie są i w gorszych sytuacjach, mój Boże. Ale ja jestem też, wie pan, wykończona, wierzy mi pan?
Nie.
Ja jestem tak zestresowana, że ja sobie już nie radzę. Nie daję rady. Po prostu nie daję rady już.
Mhm.
Nie daję. Nie wiem.
Po prostu nerwy mi tak wysiadły, że już opowiadam, gadam, nie wiem co z kim. Po prostu wpadłam w depresję silną.
Mhm, no.
Mam taką depresję, że już sobie nie radzę. Ja byłam twarda baba, taka społecznie pracowałam dalej. Jeszcze się udzielam i ten, ale już nie daję rady.
Mhm.
Po prostu nie daję. Wysiadłam już. No ale jakoś jeszcze przyjdę te rzeczy sprzedać, żeby trochę nie, no,
No. No, fajnie, fajnie. Tu jakieś kropeczki jeszcze.
nie załamuję się i ten, i ale. Tak od śmierci męża się wszystko zaczęło.
Trzeba.
Wszystko od tego. No bo to nagły zgon w nocy to już na nas wpłynęło.
Mhm.
W ogóle miałyśmy takie ten, w takiej chwili człowiek potrzebuje wsparcia psychologicznego, a my ci lekarze chyba byli pod wpływem alkoholu, bo córka ile dzwoniła, nie mogła się dodzwonić, nikt nie odbierał w ogóle telefonu długo.
No tak, to słyszałem właśnie. Mhm.
No i jak mąż już z nim zaczęło się, to jak przyjechali, to później najważniejsze dla nich było dokumenty. Ja mogłam i wiedziałam, co to znaczy dokumenty, krzyczałyśmy z córką, płakałyśmy obydwie, a oni dokumenty. Zaczęli dzwonić na policję, przyjechali w mundurach, przyjechali tajniacy, przyjechała pani prokurator i my potem myśmy rozchorowały się. No i dokumenty, oni nie mieli, mówią, prawa tego żądać. Dokumenty na drugi dzień można było, to było najważniejsze.
Mhm.
Myśmy tak to przeżyli, dopiero zięć później jak przyszedł, nie, to trochę się uspokoiło. A ta baba, ta prokurator jak była bezczelna. Ja wyszłam, bo mąż nigdy nie chciał sekcji zwłok. To było nieuniknione rzeczywiście, bo to był nagły zgony w domu, nie? No ale człowiek sobie sprawy nie zdaje w tej chwili. No i policjanci byli rzeczywiście w porządku, bo ten jeden widziałam taki młody też płakał, łzy, widział, że coś się dzieje, rozpacz taka.
Mhm. No tak.
I ja wyszłam, mówi, jest pani prokurator, niech pani wyjdzie, ją poprosi. No ja wyszłam, ale słowa z siebie nie mogłam wydobyć, nie mogłam do niej przemówić. A ona, ja dla pani nie mam żadnego tu współczucia. To prokurator, to co za wredna baba, na nas tak to wpłynęło. Później córka, ta druga dzwoniła. O Jezu, jak ja się męczę.
Mhm.
I tego mówi, że rzeczywiście to się potwierdziło, jak się w telewizji ogląda i słucha. Mówi, jak A ona mówi, bo mama tak się zachowała. Ona mówi, chwileczkę. Na co pani liczyła, że kawę miała pani zrobić, się panią zaprosić w tej sytuacji? Moja mama miała kawę pani zrobić, tato pani liczyła. Mówi, mi tego pani nie podarujemy, jak się pani zachowała.
Mhm.
Ale gdzie tam później przyjechał brat mojego zięcia też, mówi, żeby zaskarżyć ich. Mówi, moi prawnicy się zajmą. Ja mówię, nie Heniek. Twoi prawnicy się zajmą, ale my z Iwonką nie jesteśmy w stanie już. No gdzie? Obydwie, no i co? I panie, to się stało od razu już.
No tak.
Nerwy wysiadły jej i stało.
No tak, tych nerwów jak najmniej trzeba, no.
Nerwy wysiadły jej. No i ze mną to samo się stało.
Pani Ulu, ja uciekam, bo jest zimno, a dzisiaj jeszcze z rodzinką jadę gdzieś tam, no.
No jak diabli, ja też mam także serdecznie dziękuję.
<laughs>
Ja taka mała się zrobiła. Pan wysoki, tak jak mojej dziewczyny.
Fajnie, fajnie. Dobrze, że chociaż troszeczkę jakiejś tej, nie?
Ale kochany, no taki, a ja byłam tak, no bo ja mówię, Boże, potrzebują biedni, potrzebują.
Coś przyjemnego. <laughs> Ale to właśnie trzeba o sobie czasami też pomyśleć, nie? To jest taki zdrowy egoizm, nie?
Ale a ja się cieszę, jak komuś mogłam pomóc. Cały czas.
No.
Dla mnie to była taka radość, że ja pomogłam, już nie cierpi. Przecież ja też i mieszkania tutaj dwie osoby dzięki mnie mają załatwione we Wrocławiu.
Mhm. No, na pewno pani dużo rzeczy porobiła.
I ja nie załatwiałam, tylko ktoś wpływowy, że był znajomy, mógł to nie załatwić.
Mhm.
Co mówiłam o tej damce z telewizji, to ona właśnie dużo współpracowałyśmy.
Mhm.
Widzi pan, jak ja się męczę, nie wiadomo, co ze mną będzie.
O. Ja jeszcze ten.
Ja się tak strasznie męczę, nie wiem, coś się ze mną dzieje źle.
O. Zaraz jeszcze zrobimy sobie zdjęcie, to tam dam na...
O Jezu, <laughs> jak okropnie wygląda.
<laughs> O. Dobrze, dobrze jest, o.
Okropnie zimno, okropnie.
<laughs> Uciekam, pani Ulu, jeszcze.
No to jeszcze raz serdeczne dzięki.
Wszystkiego dobrego. No.
Bardzo dziękuję. Jak się odwdzięczyć panu też za to?
Jest ten. Wszystko ten. Nic nie potrzeba.
Nie, bardzo dziękuję.
<laughs> Uśmiech, o, pani uśmiech to jest wszystko na ten. Całe podziękowanie.
No bardzo dziękuję.
Dziękuję ślicznie. <laughs> No.
No do widzenia.
Do widzenia.
Za tydzień nie będę mówiłam Krzyśkowi.
Za tydzień nie, tak? Dobra.
Znam, ale nie wiem jeszcze.
Dobra, ja staram się ten, bo mnie znowu tydzień temu nie było. No, pozdrawiam. O, myślę, że ten uśmiech to tutaj wszystko jakby mówi, wszystko za siebie jakby, także jeszcze raz dzięki wam to wszystko się tutaj wydarzyło, ta cała pomoc. Jak jeszcze nie oglądaliście tego odcinka tutaj z panią Ulą i z tajemniczą filiżanką za 2400, to zapraszam. Jest tam na jednym z filmów właśnie tutaj skarby z targu. I lecimy dalej.
Po szybkiej reklamie zapraszam na vlog. Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty.com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty.com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od 100 zł wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie. Hej! Witam serdecznie w części vlogowej, Marcin z tej strony. Witam jeszcze raz na moim kanale. Fajnie, że zostaliście jeszcze tutaj na tą drugą część. Tutaj był zapis targu wrocławskiego tutaj z tej niedzieli. Spotkałem się z panią Ulą, spotkałem się z Krzysiem, spotkałem się z Bogdanem. Bogdan będzie w drugiej części, zobaczycie, jakie tam skarby jeszcze były. No tutaj pani Ula też super zadowolona, wyściskała mnie. <laughs> To dopiero chyba do niej dotarło, co tam się działo. Także fajnie, nie mogłem się powstrzymać, bo mimo, że byłem na bazarze właśnie motocyklowym, to jeszcze musiałem tutaj zajechać i zobaczyć, co się dzieje, więc nie żałuję, fajnie. Chciałem wam podziękować za wczorajszego live'a, że tyle osób było, fajnie, chociaż mam trochę taki, powiem wam, Boże, zgrzeszyłem myślą, mową i uczynkiem. <laughs> Także jakiś taki mam, no za dużo ten, z tą drylownicą powiem wam, że to tak troszkę wyszło i się poczułem troszeczkę tak nie fair wobec tych wszystkich osób, które mnie tutaj od początku wspierają, komentują, lajkują i cały czas są, a jakby zrobiłem za dużo, tak wyszło jakoś sobie przypadkowo, bo tego nie planowałem, ale miało to być jeden zestaw, później zrobiłem to na 3 zestawy, a jakby tutaj nie jest dla mnie najważniejsze to, że to wspieranie finansowe, tylko też jest ważne, wiadomo, ale to wsparcie, które tutaj od was utrzymuję, takie no to wszystko, co tu się dzieje, to cała makipa, jesteście po prostu niesamowici, więc jeszcze dzisiaj stwierdziłem, że zrobię dodatkowe losowanie. Zaraz będziemy tam losować i będzie jeszcze dla was, dla tych wszystkich osób, które komentowały na live'ie, będzie jeszcze ten kubeczek Easy Ridera do wylosowania. Te kubeczki też będą w sklepie u mnie, ale to jeszcze chwilę trzeba, muszę zdjęcia zrobić. <laughs> Także jeszcze raz przepraszam, biję się w pierś, już więcej to się nie powtórzy. Zagalopowałem się jakoś, tak jakoś czuję wewnętrznie, że coś nie tego jest. Było wesoło, <laughs> to prawda, i śmiesznie, ale mam nadzieję, że tam nikt się nie poczuł jakoś no, niedoceniony albo coś tam w takim stylu. Chcę też porobić, bo to fajnie też wyszło ostatnio, jak wam pokazuję tu jakieś rzeczy.
Pokazywałem ostatnio ten młynek duży i młynek się sprzedał, ten marszałek Piłsudski się sprzedał, więc jakaś taki, może taka forma będzie lepsza, że tutaj będę wam jakieś rzeczy pokazywał, kto będzie miał ochotę, to sobie po prostu zakupi. <laughs> I teraz słuchajcie, wynalazłem, bo to też miałem wystawić, nie wystawiłem, takie zestawy tablic z Idaho. Mam takie chyba 3 zestawy podwójne. I taki zestawik, słuchajcie, za 100 zł. Podwójne ten. Jak ma ktoś ochotę, zapraszam w komentarzu napisać. I mail jest podany w opisie filmu. Także napisać do mnie, żebyście chcieli taką tabliczkę, ja wam wyślę dane co i jak. Tam 110 zł z wysyłką do paczkomatu. O, tak od razu się możemy umówić, jakby ktoś chciał. <clears throat> To są zestawy z, no dwie sztuki, dwie takie same tablice kompletne, przód i tył. <clears throat> To jest to. Co tam, coś jeszcze wam tutaj chciałem wam coś tutaj jeszcze powiedzieć, pokazać. Zaraz będziemy robić tą losowanie. O, pokażę wam też ten list. Tutaj gdzieś będzie teraz ten liścik. Będzie ten list niemiecki, może ktoś go rozszyfruje. Dostałem go od Krzysia, <laughs> także fajnie by było, żeby się dowiedzieć, może coś tam ciekawego jest. Dzięki jeszcze raz za wszystkie subskrypcje. Teraz od kilku dni, przez 2 dni tak wchodziło po 100 subskrypcji dziennie, więc rozkręciła się ta machina. Super, bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Dlatego mówię, no to ważni są dla mnie ludzie, nie jakieś tam inne rzeczy, więc tutaj za bardzo mnie poniosło chyba z tymi. Jakoś tak, no, nie, jakiś taki czułem dyskomfort wczoraj. <laughs> No i dobra, idziemy zaraz wylosować. Pokażę wam, zobaczymy kto tam dzisiaj jeszcze ten dodatkowy kubeczek wylosował z tych osób, które są na live'ie. No i tyle. Jutro pewnie będzie tam kolejna część tego targu. Jutro środa. No, zobaczymy jeszcze. Zobaczymy. No i nic. Do zobaczenia w komentarzach. Pozdrawiam Top Chat. No i tyle. <laughs> Na razie, hej. Dobra, słuchajcie, wczoraj tutaj w tym konkursie naszym Paweł Blisko Lasu wygrał, ale jeszcze jedno robimy losowanko, tak jak mówiłem, żeby jeszcze jedna osoba wygrała dzisiaj ten kubeczek. I kolega Drali, gratulacje, wygrałeś Kubana. <laughs> Raz, raz, jeden, jeden, witam, witam, jeszcze raz tutaj sobie powróciłem do was. Przypomniałem sobie, że ktoś pytał się o flagę Konfederacji. I tutaj taka, o, jakoś może jakąś ją rozłożę, bo ona jest taka dosyć duża.
Więc taka flaga jest w sklepie, nie ma jej na stronie, ale jest do kupienia. 120 zł chyba z wysyłką już kosztuje taka flaga. O. Także jak coś, to proszę. Zaraz tam jeszcze kilka wam pokażę, jeżeli ten temat interesuje, to chyba mam jeszcze, aha, znaczki, jakieś blachy, takie rzeczy. Albo to nie, to możecie sobie zaglądnąć na motozloty.com, zakładka wpinki, blachy i tam gdzieś będzie. Co? Schować? I reszta. No flag tu jest, no flag tu u nas jak mrówków, o! Tu mam flagę Japonii. Jak ktoś lubi japońskie sprzęty. Tu mamy jakieś... Nie wiem, jest tu, trzeba to... Niedługo będzie na stronie. Obiecuję, że niedługo flagi będą na stronie. Trzeba wysłać naszemu przyjacielowi od zdjęć. O. <laughs> Dobra, ulatniam się i tymczasem, borem lasem. Hej! Serdecznie zapraszam wszystkich na 13. Festiwal Motocyklowy Bike Week Łeba. Największa impreza motocyklowa w Polsce. W tym roku na scenie zobaczycie takie kapele jak Nocny Kochanek, Proletariat, Turbo, Chłopcy z Placu Broni, Romantycy Lekkich Obyczajów, Zenek Kupatasa, a także na scenie country Gładek Brothers Band. Całą imprezę poprowadzi Krzysiu Skiba, a imprezę nagłaśnia Antyradio. Mam nadzieję, że widzimy się wszyscy w Łebie, letniej motocyklowej stolicy Polski. Cześć! Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty.com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty.com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od 100 zł wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie. Hej!